Listopad w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie jest czasem refleksji. Narodowe Święto Niepodległości tradycyjnie celebrowane jest w naszej uczelni z niezwykłym wzruszeniem. Tego dnia bowiem w sposób szczególny wspominamy naszych mistrzów, twórców uczelni, wielkich naukowców oraz zasłużonych dla kraju patriotów, którzy są chlubą S G G W, a którzy już od nas odeszli. Odwoływanie się do tradycji oraz upamiętnianie wspaniałych osobistości związanych z naszą uczelnią jest istotnym elementem kształcenia w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Tegoroczne obchody Dnia Niepodległości zainaugurowało spotkanie z panią Aliną Lutkiewicz, które odbyło się w Muzeum S G G W. Alina Lutkiewicz jest wnuczką profesora Zdzisława Lutkiewicza, rektora S G G W w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. Spotkanie miało formę wykładu, podczas którego pani Alina opowiadała o swoim dziadku, jego życiu i działalności, a także budowaniu niepodległego kraju.
Pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku dziadek opisał wkroczenie legionów do Warszawy. I pisał w ten sposób. Kiseńko, dlaczego ciebie tu nie ma? Mieliśmy dzisiaj piękną uroczystość, która by ciebie mocno wzruszyła, a i mnie wzięło. Mieliśmy dzisiaj uroczyste wkroczenie legionów do Warszawy, drugiej brygady. Wklejam ci kuriera z opisem. Szły szeregi wynędzniałych, młodych przeważnie chłopaków, mundury popielate, zniszczone, czapki takież, twarze też popielate, zaschnięte, śniade zarazem. Szły szeregi tych bohaterów naszych. Patrzyłam na te twarze, a wzruszenie dławiło mnie za gardło.
Kwintesencją wartości, jakie reprezentował i jakimi kierował się w swoim życiu profesor Zdzisław Lutkiewicz, według pani Aliny była dedykacja, jaką profesor opatrzył swoją książkę Odrodzenie gospodarcze Polski.
Matce mojej, świętej pamięci Antoninie z Bukowskich Lutkiewiczowej i ojcu, doktorowi Feliksowi Lutkiewiczowi pracę tę poświęcam. Oboje brali udział w Powstaniu Narodowym sześćdziesiątego trzeciego roku, ojciec walcząc w szeregach, matka jako dwunastoletnia dziewczynka odlewając kule, przygotowując szarpie, przechowując broń i dostarczając ją powstańcom. Ciężki okres popowstaniowy nie zmniejszył ich patriotyzmu, nie złamał ich wielkich serc, a do zaborcy ręki do zgody nigdy oni nie wyciągnęli. Stawiając program odrodzenia gospodarczego naszej ojczyzny do rodziców swoich, myśl moją kierować muszę, od nich bowiem czerpię natchnienie do pracy.
Po wykładzie część muzyczną obchodów Dnia Niepodległości otworzył profesor doktor habilitowany Tomasz Borecki wierszem Cypriana Kamila Norwida.
Do kraju tego, mówcie Państwo ze mną, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze pokłony są jak odwieczne Chrystusa wezwanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze, gdzie ktoś o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie. Tęsknoty mojej, tęskno mi, Panie. Niech Polska będzie wolna zawsze dla was, dla młodych i zawsze ją kochajcie. Wszystkiego dobrego.
Zgromadzeni w Muzeum S G G W pracownicy i studenci naszej uczelni, a także członkowie Stowarzyszenia Wychowanków S G G W wspólnie z artystami Ludowego Zespołu Artystycznego Promni odśpiewali pieśni patriotyczne.
Stańcie do apelu. Polegli na polu chwały. Zamęczeni
Najbardziej wzruszającym punktem obchodów Dnia Niepodległości w S G G W jest apel poległych wszystkich osób związanych z S G G W, którzy oddali swoje życie w obronie suwerenności naszego kraju. Władze uczelni, a także przedstawiciele poszczególnych wydziałów, pracownicy i studenci tradycyjnie składają pamiątkowe wieńce i zapalają świece pod tablicami upamiętniającymi czterystu pięćdziesięciu trzech członków społeczności akademickiej S G G W, którzy oddali życie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Podczas tej ceremonii zabrał głos rektor S G G W, profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański, który podkreślił, że najważniejszą wartością człowieka jest wolność.
W świecie nauki marzenia to są badania naukowe, ich wyniki. To są te osiągnięcia, które powstają tylko dlatego, że nie jesteśmy skrępowani przepisami takimi, jakie one były kiedyś. I ta wolność powoduje, że Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego jest uczelnią wyraźnie postrzeganą jako uczelnia europejska o poziomie światowym. Naszą powinnością pracowników jest przekazać to przesłanie młodym pokoleniom, by zawsze być człowiekiem uczciwym, by zawsze być człowiekiem pracowitym. To, że nasza uczelnia ma taką strukturę i taki poziom, to jest zasługa wielu pokoleń i tych pokoleń, których już nie ma.
I na tym wielkim i trwałym fundamencie zbudowana została Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie.
Zwieńczeniem obchodów Dnia Niepodległości w naszej uczelni było złożenie kwiatów przed tablicą upamiętniającą wszystkich poległych w wojnach w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć.